No to tak dzisiaj zaczynamy pracę poprzez opróżnianie koszy w śmieciareczce. <clears throat> Tak to wygląda, a zaraz pokażę Wam, jak będziemy jeździć dzisiaj, jaką trasę, także czekajcie. Jedziemy. Bardzo mało miejsc. Tutaj się zmieścić gdzieś to jest tragedia. I trzeba wywozić śmieci.
Za czterysta metrów. Skręć w lewo.
Zobaczmy, ile tutaj śmieci zostało, ale po ten kosz przyjedziemy później, bo mamy inną trasę. Na razie ważniejszy kosz, taki kosz V I P. Więc do niego pierw musimy zajechać pod kosz V I P. Nie ma lekko. Nie ma, to jest, auta stoją po jednej stronie, po drugiej ktoś chce jechać i nie może przejechać, bo nie ma jak. Dobra, postępne znowu. Auta jadą, auta stoją i nie ma, gruz jest do wywiezienia. I właśnie stąd będziemy zabierać teraz nasze kosze. Także czekamy i zatrzymujemy się właśnie przy tym domku tutaj.